Witam Was serdecznie. Moim gościem w moim tutaj biurze, a jesteś pierwszym gościem w tym biurze, jest Kamil Kurowski. Cześć Kamil.
Cześć, cześć Marcin.
E, firma Almax, szwalnia... Czego szwalnia? Co, co, co szwo, szwo, szwa...
Szyjemy.
Szyjecie.
Co szyjemy? Głównie szyjemy odzież damską lekką, czyli sukienki, bluzki, żakiety, czasami jakieś cieńsze kurtki, natomiast nie szyjemy nic ciężkiego, tak?
Mhm.
Czyli jakichś takich,
I to nie jest taka, wiecie, szwalnia, że trzy osoby byliśmy u nich, było czterdzieści stanowisk, pięćdziesiąt?
no, pięćdziesiąt osób około mamy.
Czyli pięćdziesiąt osób codziennie przychodzi, uruchamia maszyny i szyje, tnie, projektuje, pakuje, prasuje.
Dokładnie. Tak, tak.
I gdzie wasze ciuchy można znaleźć, gdzie je wysyłacie?
E, Głównie teraz to skupiamy się na y, hurcie i sprzedaży takiej hurtowej, bo jest to dla nas przy takiej ilości szwalni, przy takiej dużej szwalni jest to bardziej y, dla nas procesowo do ogarnięcia. Y, I wolimy bardziej to do sklepów, do dystrybutorów, do, y, na eksport, gdzie są dalej jacyś tam y, samodzielni dystrybutorzy, którzy znają jakiś tam lokalny rynek na Litwie, Łotwie, w Estonii, y, w tych krajach takich y, wschodnich. Mm, e, Także no, w ten sposób wolimy działać zdecydowanie.
A spotkaliśmy się z Kamilem tutaj po to, abym ja przepytał dla Was, Kamila, z tego, jak stworzyć swoją markę odzieżową, ale skupmy się na tej części mocno technologicznej również, bo to macie.
Dokładnie. Mhm.
A drugi element, jaki chciałbym poruszyć, to marki odzieżowe dla influencerów, bo to robicie.
Tak, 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 też robimy.
I trzeci, macie własną markę odzieżową.
Tak, tak, na koniec.
I czwarty, masz kurs tego, ale to będzie na koniec.
Mhm.
To idźmy po kolei. Jak w ogóle w uproszczeniu wygląda cały proces tworzenia projektu, jakim jest ubranie, do momentu, w którym ktoś otrzymuje zapakowany w kartoniku, w folice koszulę, sukienkę, spodnie.
Mhm. Mhm. Wiesz co, moim zdaniem na początku, jak ktoś zaczyna w ogóle myśleć o swojej marce odzieżowej, to jest to, żeby się zastanowił po pierwsze, dla kogo to robi i komu będzie już sprzedawał. Nawet jeszcze jak nie zaczął myśleć o tym produkcie, co to będzie, yy, kobiety, mężczyźni i kim jest ta osoba.
A co, że nie, kobiety, mężczyźni, czy głębiej?
Czyli tam w agencjach to mówią, określ sobie personę zakupową twojego idealnego klienta. Dużo osób o tym zapomina i robi sobie jakieś e, od razu produkty, nie zastanawiając się, kogo potrzeby spełnia y, tak naprawdę.
A jak taką personę wybrać?
No, trzeba sobie.
A sobie marzę, że chciałbym pracować, nie wiem, dla kobiet, które, nie wiem, ważą tyle i tyle, mają taki taki wzrost i na przykład...
Tak, tak. Ile zarabiają, gdzie pracują, to, to wszystko trzeba sobie określić.
Ale czy ja mam sobie to wymarzyć, bo ja chcę dla nich pracować, czy mam zobaczyć, czy takie osoby istnieją i one będą kupowały?
Znaczy ja to tak określam, yy, czyli jakby jak ktoś wymyśla sobie pomysł na swoją markę odzieżową i taką pracuje nad taką koncepcją swojej marki odzieżowej, To taki konsensus, nie? Środek taki pomiędzy tym, co ty chcesz robić i na co masz ochotę i, i jakby w czym się czujesz dobrze i co byś chciał sprzedawać. A, a drugi taki zbiór, no to to, co teraz w miarę jest sprzedajne, że tak powiem, to, co teraz jest chętnie kupowane, to, co widzimy na ulicach, także taki, taki kompromis.
Czyli co, robisz badanie trendu poprzez bycie, nie wiem, w galerii handlowej, patrzysz, jakie kategorie rzeczy kupują nastolatkowie na przykład, albo nie wiem, jaka bajka jest modna i jakie motywy mają się pojawiać dla ciuchach dla dzieci na przykład?
Galerię handlową, tak, tak. Na przykład, czy, czy na przykład, nie wiem, patrzymy, co influencerzy pokazują, gdzie komentują ludzie dużo komentarzy pod jakimiś tam ciuchami na postach na Instagramie. Patrz, szukamy, co się podoba.
Mhm.
Ogólnie, gdzie są komentowane, gdzie, gdzie dużo jest komentarzy, gdzie, gdzie, gdzie... I, i sami widzimy, co znajomi teraz kupują, co, co noszą, jakby no to jest takie wyłapanie tych trendów.
Dobra, to przepytam Cię dokładnie teraz, jeszcze głębiej pod takie moje potrzeby sobie, wiecie, swoje ugram. E, jak mam wideo, to jestem w różnych strojach. Czasami jestem w koszuli, garniturze, bluzie, t-shircie.
Mhm.
I są niektóre kreacje takie, gdzie ewidentnie to się bardzo, bardzo podoba komuś. Mam mnóstwo pytań, gdzie to kupiłeś.
Tak.
Mam taką bluzę, ty ją widziałeś, taka czerwonym kapturem, z takimi motywami roślinnymi, bluza, luźna bluza z kapturem.
Tak. Mhm.
I ona za każdym razem, jak się w tym wideo pojawiam, w tej bluzie, w tej bluzie, ludzie pytają, skąd to masz. Więc teraz, co ja powinienem zrobić, żeby do ciebie przyjść i żeby za x tygodni moi instagramowi widzowie mogli to kupić ode mnie.
No to przychodzisz po prostu, bierzemy, pracujemy nad wzorem, no bo już do, docelowo masz zdefiniowanego dla klienta, dla kogo to będzie, kto to będzie i komu to będzie sprzedawał.
Czyli widzowie Marcina Osmana, raczej kobiety o to pytały.
Widzowie, tak, kobiety, y, widzowie Marcina Osmana, które chcą y, mieć full printowaną bluzę z jakimś nadrukiem takim żywym. Y, I już wiesz, że metodą druku, jak pełnego druku full printu.
Czyli zawężamy sobie opcję.
Y, Tak, zawężamy sobie opcje, bo już wiemy dla kogo. Później y, wiemy, że po prostu ten print. No to przychodzisz do nas, pracujemy nad y, tą grafiką, co to ma być, czy podobna.
To jest po waszej stronie, że ja mam jakieś marzenie, wzór, przykład, daję to wam, wy z tego zbieracie taki portret pamięciowy.
Tak, tak. Tak. Portret pamięciowy i staramy się to y, odtworzyć lub zrobić wspólnie, y, wykreować coś podobnego. E, jedziemy z tym plikiem zrobionym w komputerze do drukarni, drukujemy próbę jedną, czyli jakieś tam na przykład na materiale dwa trzy metry drukujemy.
Już na materiale, tak.
No i odszywamy ci wzór. Potem najlepiej, żebyś ty ten wzór wziął, ponosił sobie, czy ci pasuje, czy ci leży, czy gdzieś nie pieje, czy nie jest za długi, za krótki. I później po prostu próbujesz to sobie sprzedać, tak? Już pokazać, żeby rzeczywiście...
I wtedy mam jedną bluzę uszytą moją, robię sobie w niej zdjęcie, pokazuję jej, mówię, hej, słuchajcie, jak chcecie taką bluzę, to jest link poniżej do zakupu.
Tak. Tak.
Robię presela.
Tak, i walidujesz sobie to, presela robisz. I potem po prostu no, patrzysz, tak? Czy jest rzeczywiście zainteresowanie na to, czy są klienci gotowi zostawić pieniądze, nie?
A ile tego muszę zamówić, żeby to w ogóle miało sens jakiś biznesowy, produkcyjny?
No biznesowy, no dla nas to tak minimum no te pięćdziesiąt sześćdziesiąt sztuk. To taki, taki, tak.
To jest jakaś seria, gdzie ktoś tnie tkaninę i...
Jedną belkę, żebyśmy zamówili, czyli te pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów ma belka około takiego drukowanego materiału, no to tak biznesowy sens, przynajmniej dla nas pięćdziesiąt sześćdziesiąt sztuk.
Czyli to byłoby, nie wiem, pięćdziesiąt metrów razy ile? sto złotych, dwieście złotych? Ile kosztuje taki materiał szacunkowo?
Eee, wiesz co, no ciężko tak powiedzieć teraz, yy, przyjmijmy na materiał, ale mówisz o materiale, tak? No z dwadzieścia trzydzieści złotych na materiał dajmy na przykład.
Czy potrzebuję mieć co, nie wiem, z pięć tysięcy na, na belkę?
No, około, tak.
Okay, okay. Czyli mam pięć tysięcy zainwestowane w belkę materiału, mam już projekt, mam zainteresowanie, szyjemy te pierwsze pięćdziesiąt bluz, a jakie rozmiary wybrać?
Tak. Szyjemy.
Ich pytać jako, czy ich w sensie klientów, czy was jako...
No, to już mniej więcej powinieneś też wiedzieć ogólnie na razie, tak? Po tych twoich klientach docelowych, tak mniej więcej.
Czyli hej, jeśli chcesz bluzę, napisz, że jesteś M K czy L.
Nie, ale to już mniej więcej, yy, no wiesz, że to nie będą osoby, nie wiem, yy, mocno puszyste czy za szczupłe, no jakiś taki standard przyjmujemy, nie?
Czyli nawet mogę ich zdjęcia obejrzeć przecież na Instagramie, nie?
Tak, tak, tak.
Zobaczyć sobie mniej więcej, czy to idziemy w kierunku S, M, L, czy idziemy bardziej L, X L i dwa X L na przykład.
Żeby mniej więcej o kierunek tam chodzi. L. Tak, tak. Czy na przy-, no tutaj raczej przyjmujemy jakiś taki ogólnik, jakiś taki przedział.
M L i pewnie ktoś na skrajach byłby yy, zainteresowany mniejszym.
Tak. Ale na przykład w odzieży taktycznej, tam ostatnio robiliśmy taki projekt w odzieży taktycznej, bo teraz jest dużo, wojskowej, duża moda na to i, i, i ogólnie jest wzrost zainteresowania taką odzieżą taktyczną, wojskową, militarną.
Wojskowej, tak?
No to tam trzeba na przykład zrobić, ponieważ tacy są tam klienci, że trzeba zrobić S, M, L, dwa X L i trzy X L i nawet można się pokusić o cztery X L czasami, tak? Do sprawdzenia. No, także z reguły przyjmujemy jakiś tam standard, a
I to jest koszt materiału. Do tego jeszcze dochodzi koszt pracy, czyli odszycia per sztuka.
materiału, pracy, uszycia. Tak.
Jakie są widełki, bluzy z kapturem? Wiem, że pewnie takie, ale spróbujmy zrobić z nich takie.
No, czyli tak możemy przyjąć około od czterdziestu do sześćdziesięciu pięciu złotych. Zależy, jaki jest stopień za-, zaawansowania, nie? Czy jakiś zasuwak, czy rozpinana bluza, czy no, ma na przykład wstawki, wszywki, podszywkę, no, podszewkę jakąś.
Wstawki, wszywki, lala.
Od stopnia skomplikowania to zależy, nie?
Okej. I czyli robiąc te pięćdziesiąt sprzedaży, to można powiedzieć, że wyszliśmy na, wyszliśmy na zero, mamy zwalidowany projekt yy, i możemy teraz pójść w zamawianie właściwych partii, które będą większe i będą bazowały już na tym, na przykład, że ci klienci mówią, nie wiem, chciałbym sznurek w tej bluzie, a go nie było, albo sznurek zbędny, albo trzy guziki, albo...
Tak. Na przykład. Albo,
I możemy...
albo, albo chciałbyś na przykład wersję rozpinaną, tak? Na przykład, bo przez głowę się tam, nie wiem, nie przyjęła na przykład, nie?
Pora ciepła, ja wolę chodzić w rozpinanych zamkiem bluzach.
Tak. Rozpinanej, tak, tak, tak.
Okej. I Co jest kolejnym etapem? Produkcja takiego samego modelu teraz w kolorze, nie wiem, zielony zamiast czerwonego i patrzenie, czy idziemy w kolekcję.
No ogólnie teraz są, wiesz co, takie trendy są raczej teraz w tej chwili, że robimy krótkie partie, częste zmiany.
Okej.
Żeby ten klient cały czas mimo wszystko był zainteresowany, zaglądał do ciebie, czy coś nowego zrobiłeś, a nie to samo.
Czy ty rekomendujesz zbudowanie? Ty rekomendujesz zbudowanie sobie bazy kilkuset klientów, na nich fokus i zmiana, rotacja kolekcji?
Tak, tak. I rotacja nawet nie modelem, czyli że zmieniamy y, pod względem wzoru ten, tą bluzę, nawet ona może być taka sama, ale zmieniamy bazę, tak? Czyli że na przykład zamiast, nie wiem, nadruków tygrysy i w jakieś tam zielone rośliny robimy, nie wiem, na przykład w ryby i, i rafa koralowa na przykład, tak.
Ryby i rafa kolorowa.
Ale już jest inny nadruk i, i może to zainteresować tych samych klientów.
Bo już mają na sobie jeden produkt, ma, znają rozmiary i teraz chętnie kupią, bo nie boją się rozmiarówki.
Tak. Tak, tak, ale inny po prostu nadruk, a później, później nowe modele pod względem wzoru, tak? Czyli, że rozpinana, czy tam bez kaptura, taka.
No. A jakie robią błędy w takim razie influencerzy, którzy mają społeczność? Ja mam społeczność już taką znaczącą, że jest zaufanie między mną a wami, ale są tacy, którzy mają więcej o, o dwa zera, mają setki tysięcy, miliony odsłon materiałów i teraz też takimi osobami pracujecie, nie?
Tak, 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 tak. Mhm. Tak.
I co robią dobrze, co robią źle? Albo czemu im to wychodzi, albo, a czemu tym wychodzi, a innemu nie wychodzi.
Wiesz co, yy, główna sprawa to jest taka, że yy, po, też między innymi się zdarza, że nie znają tego swojego klienta.
Że wyobraża, to roz, mają wyobrażenie, a rzeczywistość jest zupełnie inna.
Wyobrażają sobie... Tak, czyli że na przykład y, mają takie przeświadczenie, że skoro dużo y, sprzedałam, sprzedałem jako influencer kosmetyków, jakiś tam po trzydzieści czterdzieści złotych, to znaczy, że sprzedam dużo ciuchów. No to tak nie jest. To trzeba, ten influencer, mimo że jest dużym influencerem i ma y, bardzo dużo y, tych followersów, to musi sobie to mimo wszystko biznesowo sprawdzić. Bo zdarzały się takie sytuacje, że robiliśmy influencerom jaką, jakąś dużą partię produkcyjną i naprawdę dobre zasięgi, naprawdę duże po prostu zainteresowanie, a sprzedaży nie było. Z tego względu, że nie do końca dobrali ten produkt pod względem tego, co lubią ci klienci, pod względem wzoru i nadruku i pod względem, no zwyczajnie, że ten produkt się nie podobał na przykład. Czyli jeżeli taki influencer duży ma taki spory zasięg, to sobie może to wcześniej pokazać, zapytać, podoba wam się czy nie, czyli za mało walidują, sprawdzają, nie?
A to nie jest tak, że... A to nie jest tak, że oni się boją przedsprzedaży i mylą przedsprzedaż z tym, że zainteresowanie lajki pod zdjęciem?
No może, no może też mylą, boją się, tak? Ale mimo wszystko uważam, że za mało sprawdzają.
Ale boją się wziąć pieniądze przed sprzedaż, dlatego zadowalają się tym, że liczą lajki pod, nie wiem, wzorem A, a wzorem B, porównują, ok, moja społeczność wybrała wzór B, ale okazuje się później, że ten wzór B wyprodukowany jest przez was i nie kupuje klient.
Mhm. Tak. Im się nie podoba i nie sprzedaje.
Znaczy, podoba się, ale z jakiegoś powodu nie kupują.
Znaczy oni często robią przedsprzedaż, jak już się zdecydują na tą produkcję. To jest nie do końca dobre, bo mogliby sobie zrobić krok wcześniej troszeczkę.
Krok wcześniej.
Czyli po prostu robią przedsprzedaż, normalnie tworzą produkt w sklepie internetowym, piszą, że dwa trzy tygodnie i normalnie zbierają pieniądze, tak? Następną taką rzeczą jest też to, że mm, niektórzy influencerzy nie rozumieją tego procesu produkcyjnego, za mało starają się trochę wniknąć w ten proces, który na przykład my im tłumaczymy, chociaż z tym jest coraz lepiej. Jeżeli komuś zależy rzeczywiście, żeby dobrze było, to my tłumaczymy, dajemy cały know-how, to wszystko tłumaczymy, jak to wygląda. Jeżeli ktoś chce zrobić dobrze i nas słucha, to rzeczywiście to działa, tak? Natomiast niektórzy jakby taki mają mentalny mur, są zapatrzeni, że na pewno się sprzeda i nie słuchają i potem z tego wynika, że e, załóżmy puszczają coś i się nie sprzedaje, tak? Dlatego poznanie też tego procesu od tej drugiej strony, rozmowa z nami, z osobami, które prowadzimy tą działalność jest ważna, żeby oni poznali, jakie są czasy realizacji poszczególnych operacji, ile potrzebujemy, że najwięcej czasu potrzebujemy na pracę ze wzorem i stworzeniem tego wzoru, bo tam jest najwięcej różnych po prostu dobierań, jakichś szczegółów, pracy nad jakimiś tam drobiazgami, a nie, że później, bo później to już jest produkcja nad tym, co się wypracowało, jest dobre, tak?
Mhm. Mhm.
Dlatego niektórzy influencerzy tego nie, nie potrafią zrozumieć, tak?
Też macie swoją markę Sisima.
Tak.
To powiedz, jak tam łączysz doświadczenia producenta ubrań z, z, no, z brandem, który stworzyliście.
Wiesz co, no, no to jakby korzystamy z tej wiedzy naszej takiej ogólnej, nie?
A jak wybraliście klienta waszego właśnie i dlaczego tak się zadziało, że akurat taki typ klienta sobie wybraliście jako klienta, który będziecie mm, tworzyć nowe rzeczy?
Marketingowej.
Bo są panie na pewno.
Tak, to są panie i bardziej tutaj wybraliśmy pod kątem, że um, robimy to dla mam, czyli po prostu y, kobieta, która ma dziecko, y, jest zabiegana, raczej jest na jakimś wyższym stanowisku, albo jest y, panią, która prowadzi firmę.
Czyli robiłeś markę razem z Olą, swoją wspólniczką, dla Oli.
Tak.
No bo opisujesz teraz, jaka jest Ola.
No w sumie tak. Tak, jaka jest Ola? Szy- szybka, zabiegana i, i szybko zabiegana, jest mamą, musi pogodzić y, dzieci z domem, z pracą, z firmą, ze wszystkim, z mężem, tak.
Czyli żona i wspólniczka Kamila. Z mężem, no.
I tak, trochę się tym wzorowałem i jakby widzieliśmy, że to klientki chcą i troszkę podniesiona poprzeczka poprzez podwyższenie ceny yy, i lepszą jakość, lepszą jakość materiałów, nie? I tak sobie dobraliśmy.
Jak pozyskaliście pierwszych pięćdziesięciu klientów?
E, wiesz co?
Albo już dziesięciu, pięćdziesięciu i stu. To, to jest...
Mhm. Na początku, jak nie było nic i było puste konto, to wiesz co, żeśmy zaczepiali ludzi sami na Instagramie, nie? Czyli wrzuciliśmy jakieś tam fotki, jakiś, jakiś kolaż, pamiętam, wtedy wrzuciliśmy, jakiś tam kreatywny i ogólnie uzupełniliśmy trochę ten Instagram, żeby coś tam było, żeby kto wejdzie do nas, żeby było na czym oko zawiesić. I później zaczepialiśmy sami tam, jakby dziewczyny, gdzieś tam pisaliśmy komentarze, jakieś tam lajkowaliśmy posty sami, ręcznie.
Okej, lajkowanie postów rozumiem, a pójdźmy jeszcze głębiej w komentowanie wiadomości. Co dokładnie pisałeś, czy ty, czy Ola? Hej, fajna sukienka, wbijaj do nas? No chyba nie.
Nie, no nie wiem, pisaliśmy coś tam, jak no, szukaliśmy dziewczyn, które gdzieś tam, bo to było na początku dużo dresów było, gdzieś szukaliśmy pań, które noszą dresy i coś tam pisaliśmy, jakieś tam fajną, zaczepną wiadomość, a potem, że no zobacz u nas tam, nie wiem, co mamy w ofercie, że mamy super jakości dresy i, i...
I to był marketing zero złotych. Instagram.
Tak, tak. To na początku, tak. Instagram i, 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 i to, nie? Później było tak, że w sumie to pięćdziesiąt, a sto jakoś przeskoczyliśmy i y, zrobiliśmy to, że y, wysłaliśmy tą paczkę do mamy ginekolog, mhm. która była y, wtedy w y, Grecji i
Ja powiem, mama ginekolog to jest taka pani, która ma ogromny following na Instagramie i wierną, ogromną falę pań, matek, które obserwują.
tak, tak,
Sama też sprzedaje rzeczy, więc ma grupę osób, która...
tak, ma swój sklep bardzo do...
I to jest bardzo ważne, to jest influencer, który ma swój duży sklep, więc łatwiej tam zrobić sprzedaż od twoich rzeczy przez współpracę, bo ta społeczność już jest nauczona sprzedaży.
Tak. Tak, tylko że mama ginekolog nie bierze współpracy raczej żadnej, tylko promuje swoje produkty.
Oczywiście nie, ale że ma grupę, która już u niej kupuje.
No. Tak. Tak, tak, tak.
A są ludzie, którzy mają grupę, która tylko ich ogląda.
Tak, dokładnie. A tutaj nie, tutaj, tutaj tak.
To jest bardzo subtelna różnica, ale bardzo istotna.
Sprzedaje z powodzeniem bardzo dobrym swoje produkty, odzież, tam jakieś notesy są, jakieś tam do pilnowania badań, dzieci i tak dalej. I to była taka historia, że ym, moja żona Ola pilnowała, y, pilnowała, y, obserwowała bardzo wy, wyraźnie jakby mamę ginekolog, więc jakby była jej fanką. Docelowo patrzyła, co się u niej dzieje, co ona robi, yy, tą, tą wiedzę, wartość też od niej tam czerpała. Też sama była klientką jej, więc coś tam kupowała, zamawiała i, i jakby rzeczy non-stop kupowała.
I tutaj jest dokładnie punkt po punkcie, sobie zobaczcie, prześledźcie tę rozmowę, co macie zrobić. Zlokalizować miejsca, w których wy już jesteście jako widzowie, gdzie wydajecie pieniądze i teraz może zamienić tą kolejność, że, że to ktoś z tej grupy u was wyda pieniądze albo użyjecie tej społeczności do komunikacji waszych produktów.
Tak, tak.
I ja to podkreślam, Kamil, to jest niby oczywiste, ale ogromnie dużo osób to prze, przeleci i pominie, a tu jest esencja tego, jak robić, żeby wychodziło.
Tak. I potem było tak, że Ola jakby patrzyła, co ona robi, zauważyła, że jest w Grecji gdzieś na wakacjach i przez, nie wiem, czy przypadek, czy jak pokazała adres
Imię z hotelu, tak?
restauracji, do której odbiera paczki, czy podała nazwę restauracji, do której przychodzą do niej paczki. I Ola znalazła w internecie ten adres tej restauracji, po prostu w Google znalazła, gdzie ta restauracja jest. No i wzięliśmy paczkę, spakowaliśmy trzy dresy, znaleźliśmy adres tej restauracji, zamówiliśmy szybko D H L-a lotniczego, żeby on tak w trzy cztery dni mniej więcej dostarczył tą paczkę, żeby było wiadomo, że tam jeszcze mama ginekolog będzie. No i wysłaliśmy i ten, ten lotniczy kurier, nie wiem, kosztował chyba stówę, więc to i tak niedużo. I jakby mieliśmy na celu, aby tego influencera zaskoczyć, żeby on pokazał po prostu poprzez zaskoczenie i danie takiej pozytywnej energii, że ktoś z Polski coś wysyła i że ktoś coś robi inaczej niż inni, nie? Ja to tam podkreślam, że po prostu trzeba robić wszystko inaczej niż inni, nie? Jakby wbrew wszelkim jakimś tam przekonaniom, czy coś działa, czy nie, po prostu trzeba spróbować, nie? I, i po prostu to y, trochę tam się to przedłużało, więc było nerwowo, bo dłużej ten D H L lotniczy tam leciał, ale w końcu dotarło i właścicielka tej restauracji dała jej tą paczkę i rzeczywiście yy, mama ginekolog pokazała te ubrania, pokazała jak przez dwadzieścia, pik sprzedażowy też, ale głównie było, yy, bo to jeszcze był początek, marka nie była tak znana, więc ciężko na początku wymagać takiej sprzedaży dużej.
Miałeś pik sprzedaży?
Była sprzedaż oczywiście, ale przez dwadzieścia cztery godziny, kiedy ważne było Insta Stories, bo to tam było kilka tych sto-, storek, to my żeśmy chyba trzy tysiące followersów zyskali przez dwadzieścia cztery godziny i już przez ten taki myk jakby mieliśmy bazę trzech tysięcy, trzy i pół tysiąca klientów i z tego momentu już dalej poszliśmy, nie?
O, widzisz, no. Z innego miejsca zupełnie. Potencjalny klient.
Potencjalnych klientów, no bo wiadomo, że no nikt nie...
A zamówień z tego story skoczyło kilka, kilkadziesiąt czy kilkaset.
No około pięćdziesięciu, nie? Yy, było zamówień, ale no kurier, kurier, paczka, pomysł i tam trzy komplety ciuchów, nie?
A koszt miałeś kurier, paczka, pomysł. Więc kolejna strategia, jak docierać do influencerów.
I jakby tak, bo, bo jakby ludzie myślą, że y, trzeba zawsze zapłacić i bardziej trzeba im coś dać od siebie i zaskoczyć ich, zaskoczyć.
Znaleźć kontekst, zaskoczyć, być fajnym, miłym, nienachalnym, ale też skutecznym.
Tak, bo tam jeszcze w tej, w tej paczce też był list, gdzie jakby tą całą swoją opinię odnośnie wartości i tak dalej yy, Ola wyznaje.
Ale nic nie chciałeś od niej, prawda?
Nic nie chciałem, bo jakby nie.
Nie może, ale weź pokaż na storysie, bo chcieliby...
Jakby Wymaganie czegoś od influencera jest pierwszym stopniem do porażki i ostatecznym, bo jakby już takim na pewno wtedy nikt nic nie pokaże, bo nie można oczekiwać od kogoś coś. Uda się albo nie. Tylko że jeżeli nic nie oczekujemy po prostu e, w zamian, to na osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent jest szansa, że się uda, nie?
Hmm.
I to jakby ludzie szukają e, rozwiązań, a można naprawdę teraz nawet, jak się patrzy na wielu znanych influencerów, wyhastlować sobie w necie adres, nawet nie do domu, do domu też można czasami, ale do firmy, do siłowni, gdzie chodzi, czy na przykład do knajpy, bo y, są pewni influencerzy, którzy chodzą na przykład do dwóch, trzech knajp po prostu i można wpisać w neta i nie wiem, na przykład wysłać kurierem albo nie wiem, zamówić pocztę kwiatową yy, i zapłacić, czy jakiegoś taksówkarza, który dowiezie i będzie czekał, aż znajdzie, tak?
Firmy, do jakiejś tam... Tak, tak, tak.
No jakby no jest...
<laughs> Biuro detektywistyczne influencerów.
<laughs> No, no na przykład, nie? Ale no chodzi o podejście, nie?
Mm. Nas z Kamilem, z Kamilem też łączy to, że jest współautorem książki Kryzys szansa. Napisałeś rozdział o tym, jak w trudnej sytuacji poradzić sobie i wyjść zwycięską ręką w czasach kryzysu.
Tak. Tak.
Stracisz to, albo zajawisz w ogóle, żebyśmy, wiesz, bo to o tym można osobny odcinek w ogóle zrobić, ale
Można, tak. To jest ogólnie jak e, tam jest historia napisana, jak e, się zaczął, zaczęła sytuacja covidowa i mm, wszystkie granice, wszystko zostało zamknięte, handel spadł do zera na pewien czas i co zrobiliśmy, żeby przetrwać. E, I, i to też jakby tam ta historia pokazuje, że suma jakiegoś szczęścia, błyskotliwości i takiego znalezienia się rzeczywiście w odpowiednim miejscu i w odpowiedniej porze daje efekty, nie? To to już jest tej,
macie w książce strategię, jak znaleźć klienta na kilkaset tysięcy euro? Czy złotych, nie pamiętam.
no, złotych tam, tam ponad milion.
Jak znaleźć klienta na kilkaset tysięcy złotych na grupie na Facebooku.
Tak, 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 dokładnie, tak było. I to, ale to pokazuje, że trzeba być otwartym, mieć otwartą głowę, ciągle być fresh, e, wykorzystywać takie superpower jakby i szukać tego, nie?
I przez tą rozmowę już Kamila poznaliście i widzicie, w jaki sposób on myśli, jak działa. I też w podobny sposób do mnie się jakoś odezwałeś. Pamiętam, że przez znajomego zaprosiłeś mnie jako prelegenta do twojego eventu targowego na pierwsze targi.
Tak. Na targach, tak, tak.
To był też w tym trudnym czasie, bo w pierwszym tygodniu marca?
Też, tak. Yy, no, ósmy, dziewiąty marca jakoś to było po waszej tej konferencji.
Tak. Mieliśmy konferencję siódmego, ty miałeś ósmy, dziewiąty, dziesiąty?
Yy, ja miałem ósmy, tak, dziewiąty, dziesiąty, dziewiątego był pierwszy dzień, drugi był zamknięty, ale pierwszy zrobiliśmy dobrze.
Już później świat się zamknął. No tak fartem zdążyliśmy.
Tak, zamknął. Tak, tak.
I do tej pory zrobiliśmy cztery edycje targów tekstylnych, dobrze pamiętam?
Tekstylnych, tak, tak, dokładnie.
Więc jak ktoś interesuje się taką branżą, może sobie wpaść na targi tekstylne do Łodzi, zarówno jako wystawca, jak i zwiedzający.
W Łodzi. Tak.
Albo sobie książkę przerobić Kryzys szansa. Jeszcze powiedz na koniec, Kamil, bo Kamil, zrobiłeś kurs o tym, jak stworzyć markę odzieżową.
Tak.
I czym ten kurs się różni od rzeczy dostępnych do tej pory w internecie? Że pokazujesz swoje spojrzenie, opowiedz mi o tej inności tego produktu.
Wiesz co, y, bardzo się skupiłem, żeby ten kurs był takim moim pamiętnikiem y, tego ponad dziesięcioletniego doświadczenia w branży, takim typowym krok po kroku y, pamiętnikiem, czyli jakby przeprowadzam krok po kroku y, osobę, która chce zrobić swoją markę, jak podejść od początku, żeby później nie tracić y, czasu na to, żeby się wracać do pewnych takich bazowych rzeczy, które później i tak wyjdą, y, a wiele osób o tym zapomina. No i czym się wyróżnia? Na pewno tym, że robimy tam dwa moduły przez specjalistów, które pokazują, jak zabrać się za temat performance marketingu na przykład dla marki odzieżowej, czyli jak robić reklamy na fejsie, na Google, nieważne czy to ktoś będzie sam robił, ale żeby poznać też ten proces, no bo też musimy mieć tą wiedzę, jak to działa, jak zlecamy nawet komuś, żeby wiedzieć, czy agencja dowozi, czy nie, jakby no to też jest ważne.
Z mojej perspektywy najważniejsze jest to, że ty pokazujesz spojrzenie kogoś, kto obsługuje influencerów, ma klientów dużych, hurtowych i ma całą technologię, więc jakby nic, co dotyczy produktu, nie zaskoczy ciebie ani widza.
Mhm. Tak, tak, tak. I na pewno to spojrzenie takie jakby z tej strony, że my gener- kreujemy swoje marki, jak i robimy przeszycia zewnętrzne dla innych marek i jakby z różnych perspektyw patrzymy na ten, na proces zrobienia swojej marki. O.
A możesz powiedzieć, dla jakich firm szyjecie?
Wiesz co, no szyliśmy kiedyś właśnie dla mamy ginekolog, dla Tatum szyliśmy, dla takiej holenderskiej znanej marki Studio Anneloes szyliśmy. No dużo tych marek ogólnie było. Dla Medicine szyliśmy kiedyś, takiej też polskiej Medicine, tak, sieciówka taka polska też.
Medicine jest takie chyba mocne teraz zasięgowe, więc pewnie możecie mieć coś w szafie nawet od Kamila uszyte.
Tak, też, też, tak.
Linki do tego zobaczycie poniżej, czyli linki do kursu, który brzmi
Szkoła Marki Odzieżowej.
Szkoła Marki Odzieżowej kropka p l.
Tak.
P L, dobra. Dam Wam też link do książki Kryzys szansa. I Kamil też Wam taką ciekawostkę zdradzę, że zwiększył wartość tego kursu w ten sposób, że dawał klientom w prezencie książkę Kryzys szansa.
Dokładnie, tak.
Bo warto coś otrzymać fizycznego, gdy robi się projekty online'owe.
Dokładnie.
Kamil Kurowski, szwalnia Almex.
Almax.
Kamil Kurowski, szwalnia Almax. Kurs, e, link poniżej, książkę poniżej i dokładnie wiecie już, jak robić, żeby rozpocząć swoją przygodę z marką odzieżową.
Dokładnie.
Dzięki, Kamil.
Dzięki.